Cześć moi drodzy, z tej strony Kushi, witam w kolejnym odcinku z Pokémon GO. W tym filmie przecieki z kodu gry, takie jak ósma generacja, czyli hisujańskie Pokémony w Pokémon GO, nowy rodzaj incensa i więcej. Zapraszam do oglądania. Uwaga, dataminy przedstawione w tym filmie pochodzą z kodu gry i to nie są oficjalne informacje od Niantic. A zaczynamy od tego, że został dodany w kodzie gry nowy ruch dla Giratiny. Jest to jej Signature Move Shadow Force. Oczywiście każdy legendarny Pokémon, a czasem nie tylko legendarny Pokémon, ma swój taki signature move w oryginalnych grach na konsolę firmy Nintendo, który jest jego najsilniejszym, najlepszym atakiem z zasady. Dla Mewtwo jest to na przykład Psy Strike. I część legendarnych Pokémonów Pokémon GO ma już swoje signature move'y, część jeszcze ich nie ma i wiemy, że prawdopodobnie Niantic czeka z tym po to, żeby uczynić te Pokémony lepszymi w momencie, jak dostaną te nowe signature move'y. Także na podstawie tych informacji z kodu gry możemy uznać, że za jakiś czas powróci Giratina na rajdy, tylko tym razem z nowym, lepszym atakiem, jakim będzie właśnie Shadow Force. Nowe metody wyszukiwania w wyszukiwarce według Hisui. Hisui to są, przypominam, Pokémony z gry Pokémon Legends Arceus, czyli najnowszej gry Pokémon, jaka wyszła na konsolę Nintendo Switch. No i ten filtr Hisui też już działa, także jak wpiszesz w tym momencie Hisui, to ci wyskoczy hisujański Voltorb i hisujański Electrode, czyli dwa jedyne póki co hisujańskie Pokémony, które są w grze, ale po tym możemy się spodziewać, że prawdopodobnie niedługo pojawi się ich więcej. Pojawią się nowe, kolejne hisujańskie Pokémony w Pokémon GO. A to jest dosyć ciekawe, bo taki na przykład Sneasler to jest nowa ewolucja Sneasela w ósmej generacji. Kleavor, nowa ewolucja Scythera. Może być naprawdę ciekawie. Został dodany również nowy przedmiot Daily Adventure Incense. Taki niebieski, specjalny incense i według jego nazwy w kodzie gry brzmi, jakby to było coś, co możemy użyć raz dziennie. I ten Daily Adventure Incense to jest coś, do czego kod został też dodany w poprzednim update'cie, w którym między innymi dodano kod dotyczący takich Pokémonów jak Kleavor, Ursaluna, czyli nowa ewolucja Teddiursy, czy Basculin w formie hisujańskiej, który w Hisui ewoluuje w Basculegiona, nowego Pokemona. Ale wróćmy do tego, czego ma dotyczyć ten Daily Adventure Incense, czyli ten nowy rodzaj incensa. W kodzie dotyczącym tego Daily Incense'a są takie aktywności jak przebyty dystans w kilometrach, lista Pokemonów, druga lista Pokemonów i jakiś numer. I z tego, co autorzy tego datamine rozumieją, to raz dziennie spawnuje ci kilka Pokemonów, coś jak obecnie jest Daily Spawn, czyli codzienny Pokemon, który raz dziennie się respi i on ma takie charakterystyczne białe kółko. Także czy ten Daily Incense zastąpi właśnie ten codzienny jeden spawn, plus do tego da ci jakąś listę podsumowania, co robiłeś dzień wcześniej w grze, lub da ci na aktualny dzień jakąś listę zadań do wykonania i jeśli je zrealizujesz, to dostaniesz jakąś nagrodę w postaci zrespienia się może rzadszego Pokemona, czegoś takiego. To jest motyw, który jest w wielu grach, nie tylko mobilnych, ale ogółem w wielu grach. Na pewno każdy z Was grał w jakąś taką grę, gdzie okej, dzisiaj najedź wioskę przeciwnika 3 razy, ulepsz jeden budynek i zrób coś tam, nie? To dostaniesz jakąś nagrodę. Moim zdaniem ten kod jakby sugeruje, że to właśnie ma się pojawić w Pokémon GO, czyli codziennie jakiś taki zestaw rzeczy, żeby gra trochę nas poprowadziła za rączkę, co dzisiaj powinien zrobić w Pokémon GO. Także ja w ten sposób domyślam się i spekuluję, że o to będzie chodzić w tym Daily Incensie.
Ale jestem ciekaw, jak to się potoczy w rzeczywistości. Oprócz tego zostały zmienione ustawienia powiadomień. Można wyłączyć poszczególne powiadomienia w Pokémon Go. Dla mnie osobiście wiele tych powiadomień to są takie niepotrzebne, także możliwość wyłączenia tego moim zdaniem na duży plus. I dodano również kod zmieniający troszkę informacji podczas rajdowania zdalnie, tak jakby Niantic się już przygotował na to, że chcą wprowadzić ostrzeżenie przy rajdach zdalnych, że będzie zadawał mniej obrażeń rajdując zdalnie. Coś, czego bardzo byśmy nie chcieli, żeby Niantic wprowadzał, ale już od wielu miesięcy powtarzają nam, że kiedyś prędzej czy później to wprowadzą. Nawet nie wielu miesięcy, ale w tym momencie nawet już lat. Także tak, kiedyś to nastąpi. Miejmy nadzieję, że jak najpóźniej. Możliwość ściągnięcia wszystkich asetów. Czemu w ogóle teraz zostało to dopiero dodane po 6 latach? Przecież to większość, myślę, porządnych gier mobilnych już to ma od bardzo dawna, że jesteś na Wi-Fi w domu, ściągasz w opcjach, żeby ściągnęły się wszystkie obrazki, wszystkie animacje i tak dalej na dysk telefonu, czy tam pamięć telefonu i wtedy zużywasz mniej internetu, nie będąc na tym Wi-Fi, tak? Będąc gdzieś na mieście i tak dalej. No przecież to jest taka rzecz, która powinna być oczywista, a jednak nie jest, więc w końcu taka opcja pojawia się w Pokémon Go. Dla mnie też to będzie mega dobre i oczywiście to zrobię, bo wyjeżdżając do różnych krajów mam mniej internetu, droższe pakiety i tak dalej, więc oczywiście będę chciał oszczędzić ten internet, czy chociażby robiąc coś takiego jak granie w poksy w samolocie. Bo nie wiem, czy będę mógł grać w samolocie. Teraz chcę to przetestować, jak będę leciał do Stanów, to wam powiem, jak już będę w Stanach, czy dałem radę grać w poksy w samolocie, bo aktualnie przecież można mieć internet w samolocie, tak? Oni ci sprzedają. Ostatnio jak byłem w samolocie, to kupiłem tam za $5 Wi-Fi na 50 megabajtów. No i teoretycznie jakbym miał wszystkie tam asety gry ściągnięte i chciałbym tylko robić coś, co nie wymaga rzeczywiście GPS-a, no bo jak jestem, domyślam się, parę kilometrów nad ziemią, no to GPS mi nie znajdzie pozycji, gdzie jestem na mapce pewnie, ale żeby chociaż robić coś takiego jak mega ewolucje, czy jakieś ewolucje Pokemonów, po prostu żeby nabijać sobie expa w tym czasie, to byłoby spoko móc robić to w samolocie, zwłaszcza że czeka mnie około 20 godzin podróży do Stanów. No muszę to przetestować, jak teraz będę. Jak ktoś z Was już tak robił, albo komuś się udało pograć w samolocie, to dajcie mi znać. W Pokédexie została dodana sekcja na generację 8A, to jest taki kryptonim, powiedzmy, jaki jest nadany sekcji Hisui. Bo oczywiście Pokémony hisujańskie są częścią ósmej generacji, tak? Pokémony hisujańskie są w generacji ósmej, ale tutaj z jakiegoś powodu chcieli mieć je osobno, co jest zrozumiałe, ok. Nowa sekcja marketingowa, tutaj nie mam pojęcia, co to będzie oznaczało. Otwieranie giftów, kiedy masz pełno przedmiotów. To oznacza, że będzie można w opcjach ustawić otwieranie giftów pomimo pełnych przedmiotów? Mam nadzieję, to by było mega wygodne. Hej, kto wpada na te dobre pomysły? Brawo, Niantic.
Oprócz tego jeszcze wczoraj w kodzie gry pojawiły się takie rzeczy jak naklejka z Buzzwolem, to jest oczywiście związane z GoFestem w Seattle, gdzie będzie można złapać tego Pokemona, ale co zaskakujące, również Mega Alakazam. Czyżby to miał być kolejny Mega Pokémon dodany w Pokémon Go? Prawdopodobnie wychodzi na to, że tak.
Tak można podsumować nowe przecieki z kodu gry. Oczywiście to nie oznacza, że te update'y wejdą w tym miesiącu, za miesiąc. Nie wiemy, kiedy to wejdzie, ale szykuje się nowy incens. Oczywiście cały czas też dodawane są w kodzie gry elementy route makera, czyli robienia swoich własnych jakby tras do przejścia. No i oczywiście hisujańskie Pokémony. Osobna sekcja w Pokédexie, filtr wyszukiwania hisujańskich Pokémonów, dodany kod dotyczący właśnie poszczególnych hisujańskich boczków. Także to sugeruje, że to będą właśnie kolejne duże update'y Pokémon Go.
W samej grze aktualnie jesteśmy na etapie przejściowym pomiędzy eventami. Wiele osób w tym momencie bawi się, skupia się na próbie zdobywania Shadow Shiny starterów. O, Y Mega Snorlax, dzięki za bilecik na Community Day'a. A, no i oczywiście na Community Dayu, który już jest w tą niedzielę. Będę tutaj w Szczecinie w ogóle tak, i postaram się pójść w jakieś dobre miejsce, gdzie będzie dużo pokestopów, dużo ludzi, żeby korzystać z tego bonusa razy 4 do expa. Zbijmy sobie zespół Rocket, bo mam jeden radar biały do zużycia. Zaczynamy od walki z Charmanderem, następnie Charizard, no to się epicko składa, że akurat mogę w niego wejść atakiem kamiennym. Bach, ponad połowa życia. I zleciał. I na końcu ma Gardevoir. Dobrze, że ten Melmetal tak szybko nabija te Rock Slide'y, naprawdę. I jeszcze jednego wcisnął. O, zaraz tam dojdę w którymś questie do 14 pokonanych liderów. Jajco jest. Wykluwam te jajca, ale żeńskiego Salandita jak nie było, tak nie ma. I Shiny Charmandera też nie było jak nie ma. I jakiegoś z dobrym IV też jeszcze nie było jak nie ma. Chyba że aż do teraz. Nie. Na transfer. Jak widzicie, mam ponad 2000 mega energii do Charizarda. Pochodzi z tego, że jak podałem kiedyś swój kod do polecania gry, to znalazło się te, nie wiem, 50 a 100 osób może, które skorzystało rzeczywiście z tego kodu i z tego powiedzmy tak, może połowa rzeczywiście grała. I tam jedną z nagród za polecanie gry właśnie znajomym jest mega energia do Charizarda, dlatego do Mega Charizarda zostało mi jeszcze najwięcej tej mega energii. Miałbym jej nawet dużo więcej, ale przez pewien czas limit to było 2000 niestety, więc nie mogłem nazbierać więcej. A ostatnio wykminiłem, jak zrobię, żeby tą odznakę za mega ewolucję dobić na platynkę jak najszybciej, no bo potrzebuję jeszcze 10 miliona expa i 3 platynowe odznaki. Jeśli chodzi o expa, to oczywiście nie dokończyłem myśli o tym Community Dayu w niedzielę. Jak będę w miejscach, gdzie jest expa razy 4, to na Lucky Eggu będzie razy 8, to łapiąc na Excellencie będzie wchodziło dużo tego expa, nawet w okolicach 10 tysięcy, więc łatwo policzyć, że wtedy 100 złapanych poczków to już jest milion expa. Także dobrze by było docisnąć tego expa też i platynki też by było dobrze, dlatego chodzę z tym Beedrillem na buddy, bo z kolei do Beedrilla mam w tym momencie 806. U niego bardzo, bardzo szybko się nabija ta mega energia, chodząc z nim na buddy, bo co kilometr, a oprócz tego on bardzo mało wymaga tej mega energii na mega ewolucję, bo tylko 5 w momencie, jeśli już w tym samym momencie, w tym samym dniu robiłem tą mega ewolucję. Oczywiście dlatego, że mam go na trzecim poziomie mega. Więc to jak widzicie, robię sobie mega Beedrilla, tutaj kosztowało to 2 mega energii, potem sobie wychodzę, wchodzę w Charizarda, robię Charizarda za, tutaj w tym przypadku 3, normalnie to będzie 10 i już plus 2 nabite do odznaki, także w tym momencie wchodzę z powrotem w Beedrilla i tak jak mówiłem, piątka i generalnie no będę w samolocie tyle czasu, zastanawiam się, czy będę mógł porobić to bez GPS-u. Możemy to przetestować właściwie, wyłączyć lokalizację, czy ja mogę robić dalej mega ewolucję, bo to jest to samo, co będę miał w samolocie, jeśli będę na Wi-Fi, tak? Mogę bez lokalizacji robić mega ewolucję. To już wiem, kiedy dobijam tą odznakę, no bo generalnie muszę tak zrobić 400 razy łącznie, nie? Na przemian Beedrilla z Charizardem, Beedrilla Z Charizardem, ale nie zrobię tego 500 razy, bo jeszcze nie mam tej mega energii na 500 razy, dlatego chodzę cały czas na buddy z tym Beedrillem, a do Charizarda będę sobie odbierał tam jeszcze z friendów tą mega energię. W ten sposób sobie dopracuję tą odznakę. Jeszcze chcę jedną odznakę na platynkę dopracować, będąc w Stanach, załatwić sobie, można powiedzieć, no bo przecież będę na największym evencie na świecie, jeśli chodzi o Pokémon Go. To myślę, że jak tam napiszę sobie na kartce, że szukam takich a takich unknownów, a naprawdę mi już niewiele zostało tych unknownów do Pokédexu. Ja nigdy się nie tradowałem za żadne unknowny do Pokédexu, także to wszystko jest złapane przeze mnie, ale teraz chyba pierwszy raz w końcu się wezmę i potraduję z ludźmi, bo brakuje mi w tym momencie raz, dwa, trzy, czterech. Czterech unknownów, żeby mieć platynową odznakę za wszystkie rodzaje unknowna, jakie istnieją. Więc myślę, że będąc na evencie, no raczej dam sobie radę załatwić te unknowny, zwłaszcza że ja też mam dużo różnych liter unknown na wymiany. Także to już będą dwie platynki z głowy. Potem jeszcze tylko 100 questów dorobić i wejdzie platynka za questy, znaczy się field researche i będę miał 49 level. Także można dobić te platynki, nie robiąc PvP, nie robiąc gymów prawie, bo za gymy, karmienie i tak dalej też nie mam odznak niestety. Głównie dlatego, że ja zazwyczaj kupuję po prostu Pokecoiny, a gymy to jest tak tylko dla zabawy dla mnie od czasu do czasu. Także szykuje się dla mnie ciekawe lato. Możliwe, że dla nas wszystkich, jeśli te wszystkie aktualizacje, o których mówię, wejdą w życie, może być naprawdę ciekawie. Zostawcie łapę w górze, subskrybujcie kanał, napiszcie, co sądzicie o tym wszystkim, co może już niedługo pojawić się w Pokémon Go. Jak u Was z tymi odznakami? Czy macie 35 platynek? Czy jeszcze u Was zostało daleko do 35 platynek? Poczytam komentarze, oczywiście chętnie obejrzyjcie też inne moje przygody na moim kanale. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.